Cześć, witajcie, ja jestem Starlaixy i dzisiaj nagrywam wam drugi odcinek z Wiedźmina 3 Dziki Gon. No niestety, gdy nagrywałem, komentowałem Wings, to tuż po zakłóceniu komentowania Wings wróciła moja mama. Lecz no teraz minęło trochę godzin, ona teraz gdzieś obecnie posyła, ale tylko na godzinę i stwierdziłam, że no cóż, jeśli mam wybór między nagraniem Wiedźmina a ewentualnie z Miraculum, no to stwierdziłam, że nagram Wiedźmina, bo jeśli chodzi o Miraculum, to nie mam pewności, czasem być może tego kolejnego odcinka nie komentowałaby ponad z godzinę i bym może się po prostu z tym, no nie wyrobiłabym się z komentowaniem kolejnego odcinka z Miraculum, więc zadecydowałem, że nagram dzisiaj Wiedźmina, a kolejny odcinek z Miraculum będzie jutro, no i tak samo jutro będzie kolejny odcinek z Lorek, albo i nie, bo w sumie niestety ona chyba jutro też dosyć szybko wróci z pracy, więc ewentualnie najpóźniej na finał pierwszego sezonu Lorek przełoży na sobotę. Informuję was teraz o tym, żebyście wiedzieli, jaka jest sytuacja i żebyście wiedzieli, że nagrywam ten odcinek z Wiedźmina 3 dzisiaj, tego samego dnia, gdy nagrywałem poprzedni odcinek. No i taka kolejna sprawa to jest cena taka, że no ten tego. Bardzo teraz ogólnie grzmi pada w tym Wiedźminie 3. Ale no, mam nadzieję, że Wiedźmin VR teraz wytrzyma, dam laptopowi odpocząć tak z 7 godzin, więc powinno być ok. Idziemy do jaskini, no i tutaj już powinniśmy znaleźć naszą osobę, którą szukamy. I teraz te dialogi. Ja wam wolę tego posłuchać.
To nie musicie go od razu zabijać.
Ale jak og bije, to zawsze umierają.
To nie bij. Wystarczy, jak kogoś opierdolisz. Podchodzicie do gościa, robicie groźną minę i mówicie: wypierdalaj, chuju złamy. Kapujecie? No dobra, to przejdźmy do praktyki.
To jest Talar.
No dobra, to przejdźmy do praktyki. Ty, kurwo jebana, w dupę pierdolona pizdo. Powtórzcie, po kolei. Og.
To jest Talar. Stary Talar z Wiedźmina 1.
No dobra, to może po. Widzę, że musimy zacząć od czegoś prostszego.
Dajcie mi się zastanowić. Dobra, wiem. Zaczniemy od podstaw. Kurwa! Powtórzcie.
Dadzą radę? Jak myślicie?
Kurka?
Nie, kurwa! Kurwa! Ja pierdolę, co za debil.
Og nie debil. Og znalazca.
Oczywiście i to wielki znalazca.
A ty, szewc, to buty rób. Nie gadaj.
No. To wysłuchaliśmy sobie tą jakże piękną konwersację, a teraz idziemy na spotkanie z nimi. No witam. No cześć.
Talar? No tak. Kto inny mógłby uczyć trole przeklinać?
Ewentualnie pana Palmer. Dobra konkurencja dla Talara.
Geralt? No, kopelat!
Kto to?
Spokojnie, Og, to mój stary znajomy.
Idzie stąd, bo wpadnie do zupy.
Jestem okropnie żylasty.
Prawda, prawda! Tylko na niego popatrzcie! Sama skóra i kości! No, panowie, na mnie już czas. Wy tu sobie poćwiczcie, czego was nauczyłem, a ja się będę zbierał.
Oj Talar, raczej myślę, że oni od tak ciebie nie puszczą.
Nigdzie nie idzie. Siada na dupie. Buty robi.
Na dupie. No przynajmniej czegoś się nauczyłeś.
Widzę, że się zaprzyjaźniliście, ale Talar musi pójść ze mną.
Nie zamierzam ich zabijać.
Nigdzie nie idzie. Buty szyje.
Jest mi potrzebny.
Potrzebny tutaj. Ty masz buty. Og nie ma, rog nie ma i pog nie ma. Zrobi buty, to pójdzie.
Dobra. Spróbujemy jakoś ich wykiwać. Na pewno nie chcę ich zabijać.
Spokojnie, Talar wróci, tylko musi najpierw iść ze mną, żeby przynieść skórę na wasze buty.
Słuchajcie Geralta. Dobrze gada. Patrzcie na wasze stopy, wielkie, nie? Żeby uszyć na nie buty, potrzebuję dużo skóry, kapujecie?
No właśnie.
Pójdziemy teraz z Geraltem i przyniesiemy skóry. Potem wrócę i uszyję wam buty.
Dla Boga też i dla roga.
Dla wszystkich po dwie pary!
Niech idzie, tylko niech wróci.
No, wiedziałem, że z was równe chłopy. Trzymajcie się.
No właśnie, taki problem, że już nie wróci. Mam nadzieję, że te trolle
No, masz podejście do trolli, nie ma co.
nie będą nas potem ścigać.
Powinieneś się postarać o dzieci.
Dzieci to nie trolle. Poza tym wiedźmini są bezpłodni.
Widzę, że nic się nie zmieniło. Dalej jesteś cierpki jak zgniła kapucha.
Dobra, Talar, idziemy, co? Talar! Talarek!
No tak, zanim on oczywiście stąd wyjdzie, to za chwilę to minie, co? No chodź se. No szybciej się nie da. Całkowicie musi padać znowu, gdzieś padać. Bez przerwy tylko nic pada i pada w tym Wiedźminie 3. Jakaś rozmowa między nimi? Chyba się na to nie zapowiada, co? Ja się chyba musimy udać do tego jego wozu. Ja tam chyba na niego poczekam, bo żadnej rozmowy z nim nie ma. Chyba za chwilę zostanę zadania, żeby się od niego nie oddalać. O, dobra, to jest ten troll, to może nie, to może my chyba musimy iść gdzie indziej. No właśnie, on gdzie indziej idzie. A mi się drogi pomyliły. Dobra, wiem, że z Talarem można zagrać w Gwinta i tak najpierw to zrobię. Już za chwilę, tylko najpierw to zadanie zakończymy. On się rusza dosłownie jak mucha w smole, naprawdę. Gdzie był ten wóz? No Talar, kurde, no patrzcie. Ech. Ja chyba muszę po niego wrócić. No szybciej nie możesz iść. To jest po prostu najgorsza zmora w grach. No eskortowanie jakiejś postaci, która dosłownie jak gzów chodzi. Talar, pada deszcz, nie możesz trochę przyspieszyć. Dobra, chyba tutaj, tak? Będziemy mogli z nim porozmawiać.
Jeszcze raz dzięki, Geralt. Stąd już dam radę sam. Przekażę Dijkstrze i Roche'owi, jak zrobiłeś w chuja Oga i jego kumpli. Idę o zakład, że zesrają się z wrażenia.
Możemy jeszcze go zapytać o tę kwestię.
W Wyzimie udawałeś lichwiarza. A jak zostałeś szewcem?
Wybrałem sobie najmniej podejrzane zajęcie. Lichwiarstwo to nie była dobra przykrywka. W ten zawód jest wpisane wkurwianie ludzi, a ja nie potrzebowałem ściągać na siebie uwagi. Myślałem jeszcze, czy by nie zostać karczmarzem. Wiesz, z jednej strony poznajesz dużo ludzi, a każdy ci wypaple coś ciekawego. Ale z drugiej strony jesteś jak kundel przy budzie, ciągle uwiązany w jednym miejscu.
A szewc jeździ praktycznie wszędzie.
Żebyś wiedział, zorganizowałem sobie nawet taki fikuśny, obwoźny kramik.
Piękny.
No, kurwa, wiadomo. Mówię ci, to był strzał w dziesiątkę. Zbiłem na tej wojnie małą fortunę. Żołnierze chodzą bez przerwy. A wiesz, co się dzieje, jak im chuj strzeli buty? Nogi im krwawią i ropieją. Każdy żołdak majątek wyda, żeby tylko mieć wygodne kamasze.
To co teraz zrobisz?
No jak to co? Wracam do Novigradu i razem z Dijkstrą i Roche'em wdrażamy w życie nasz genialny plan.
Genialny plan na poziomie Daca van der Linde, co?
Jakieś szczegóły?
Stary, wybacz, ale nie mogę. Wiesz, kurwa, gdyby to zależało tylko ode mnie, wszystko bym ci wyśpiewał. Jak komuś ufać, to tylko tobie. Ale nie działam sam, więc nie mogę sam decydować. I trzymam gębę na kłódkę.
Jasne, rozumiem. Bywaj i powodzenia.
Oj, przyda się. Radowid to szczwana bestia, ale damy jej radę.
Nadstawiaj uszu. Niedługo o jego śmierci będzie trąbiła cała północ.
Oby przy okazji nie trąbiła o nabiciu na pal tych, którzy go zabili.
<laughs> No właśnie.
Hehehe, bez obaw. Potrafimy o siebie zadbać. Bywaj, Geralt.
I to z tym będzie problem, no ale trzeba coś zrobić z tym Radowidem, trzeba go zabić. Dobra, no to teraz tak, z nim można z Talarem zagrać w Gwinta i chciałabym to zrobić, ale oczywiście gra się nie chce zapisać. To proszę mi zapisać grę. Dziękuję. No i teraz możemy z Talarem zagrać w Gwinta. I was się to uczynię.
Prawda to, co mówią, że lubisz grać w karty?
Ja po prostu lubię grać. W kości, karty, szachy. Gra mnie odpręża. Pytasz, bo nie masz o czym gadać, czy może masz ochotę ze mną pograć?
Grajmy.
Grajmy. Tylko pamiętaj, interesują mnie dobre karty, a nie śmieci.
Geralt, jaki bezpośredni, dobre karta, nie śmieci. No w sumie to prawda. Dobra, no to zaczynamy. Tutaj nie będę niczego zmieniać. No Talar, zero. Niby taki patriota gra z Kotel. Dobra, No serio, naprawdę. A, sila. Trochę lepsze te karty mogłam mieć, no ale dobra. Mam przynajmniej spiega, za coś. Przynajmniej tyle dobrego, że Talar w tej talii nie ma o jedną kartę więcej. Żyjemy rybaca. Może tutaj użyjemy tego rogu dowódcy. Albo i nie, bo spasował Talar. No to w takim razie sila. Żyje jej. Dobra, będziemy mieli kartę jedną więcej. Więc w sumie no będziemy mieli na równo po tyle samo kart. Yennefer. A to w sumie dobrze. Zawsze jedna karta więcej jest ze stosu odrzuconych do wzięcia. No i chyba teraz użyję tego rogu dowódcy. Tylko żeby on nie miał pozogi. No dobra, w sumie obojętnie. Co to wiecie co, spasujmy teraz.
Po co użyję coś tego nie ma w tym momencie? No nie mówcie, nie mówcie mi, że będzie nie, nie, no seru, Talar! Okej, no dobra, remis to dla mnie zwycięstwo, no okej.
Kurwa jego mać! Wiesz, ile czasu zajęło mi zgromadzenie tej talii?
Interesujesz się tym od dawna, to i pewnie znasz dobrych graczy, a co najważniejsze, z dobrymi kartami.
Ostatnio dużo gadają o niejakim Lambercie, co to ma ponoć wykurwistą talię. Może go znasz, bo to Wiedźmin.
No tak się składa, że znam Lamberta. I w tym momencie dostaliśmy Geralta z Rivii. To jest naprawdę świetna karta. I wiecie co? Wiecie co wam powiem? Myślę, że chyba nadeszła pora, żeby wypłynąć na Skellige. Chyba. Taka pora nadeszła. Ja to sprawdzę, jakie tutaj mam zadania w dzienniku. Ale jak tak patrzę na te zadania, to myślę, że... Tak, myślę, że to jest dobra pora, żebyśmy się wybrali na Skellige. Ewentualnie jest tego skoro gryfa mogłabym zrobić. To jest to jest na wyższy poziom. Więc dochodzę do takiego wniosku, że faktycznie dobrym pomysłem będzie już wybranie się na Skellige. Tylko teraz tak, no ja na Skellige się na pewno nie wybiorę w tym odcinku, zrobimy to sobie w kolejnym odcinku. Ale przynajmniej w tym odcinku mogę przynajmniej dojechać do tego miejsca, gdzie no, mamy się wybrać na Skellige. Albo właściwie mogę też z wami porozmawiać na temat tego, co dalej będzie z tym Wiedźminem 3, no bo różnie z tym Wiedźminem 3 jest, no czasami mogę wam nagrać odcinek, który nawet trwa do 45 minut i to jest akurat spoko. No ale czasami są takie sytuacje, gdy miewam te problemy już nawet w okolicach 18 minuty, była taka sytuacja. W sumie sama nie wiem, od czego to zależy dokładnie, choć wydaje mi się, że faktycznie to też może zależeć, ale nie tylko od tego to może zależeć, ale w pewnym sensie zależy to od pogody, bo faktycznie nagrywałem z rana dzisiaj, no to pogoda była faktycznie taka chłodna. No i myślę, że przez to, że była chłodna pogoda, to faktycznie Wiedźmin 3 był w stanie mniej więcej wytrzymać. No ale tutaj również do tych ścin sprowadza się między innymi to, że gdy ja się teleportuję gdzieś, to niespodziewanie się te ściny pojawiają, niestety. No, przecież gdy się dzieje w okolicach od 20 minuty, też te ściny się pojawiają w momencie, gdy na przykład niespodziewanie gdzieś akcja przeskakuje dalej, jeśli chodzi o grę. Ja sobie zdaję sprawę z tego, że gdybym na przykład teraz się już wybrała na Skellige, no to pewnie w trakcie podróży na Skellige doszłoby do tych ścin nieszczęsnych, więc wolę to sobie zostawić na kolejny odcinek faktycznie. Ale już przynajmniej dojedziemy do tego Novigradu. No i teraz myślę, że poza nagraniem sprzedam sobie z CTZ, które tam mam do sprzedania.
I zrobię tak dlatego, ponieważ no w ten sposób po prostu nie będę ryzykować, że coś by mi się miało niespodziewanie z grom zepsuć znowu. Bo to wiadomo, były takie sytuacje i nie chciałbym, żeby teraz ta sytuacja się znowu powtórzyła. A faktycznie do tych ścin myślę, że sprowadza się właśnie to, że się albo gdzieś teleportuje, albo gdzieś akcja w ogóle przeskoczy na inny teren i wtedy się nagle zastają ściny przez to wczytywanie. Więc po prostu wolę tego dzisiaj nie sprawdzać i wolę do tego nie doprowadzać. Wiem, że to takiego się nie stanie w momencie, gdy zaczynam nagrywanie, tak za minutę to takiego się nie będzie działo. Ale coś takiego się będzie działo w momencie, gdy już jest 20 minuta filmu, a już mamy 20 minutę filmu, więc wolę po prostu się za to nie zabierać w tym odcinku, w sensie za wybranie się na Skellige, wolę to sobie zostawić na inny odcinek. Na kolejny właśnie. Tylko właśnie, Skellige się sprowadza do tego, że tam jest sporo wysp.
Żeś narobił bigosu w tym całym Lochmłynie.
A to się też sprowadza do tego, że no będę się musiała czasami teleportować, nie? Znaczy zastanawiam się, jak to jest załatwić sprawę ze Skellige, ale jest o tym będę myślała. Mam tylko nadzieję, że nic się nie skrzaca na początku kolejnego odcinka. A tutaj ten podpalony stos. Tutaj chyba właśnie spłonął ten Mortis, ten znajomy Triss, no. Go się da uratować, ale niestety ja chyba nie zdążyłam go uratować. Dobra, wiemy z tego kapitana, który ma nas przedstawić na Skellige, znajdziemy właśnie w tej karczmie. Złoty Jesiotr. Tylko właśnie też dobrze byłoby posprzedawać te rzeczy, które mi ciążą. Więc udam się tutaj jest do Kowala może.
Otwierać! Pokaż mi swoje towary.
Bo sprzedałem mu teraz rzeczy. Dobra, to mu wszystko muszę posprzedawać. Aha, już więcej nic mu nie sprzedam. Dobra, no to tak to na chwilę obecną zostawię.
Żegnaj.
No i ewentualnie na Skellige już do tych poszczególnych kupców na Skellige. Więcej posprzedaję tych rzeczy.
No więc co, tak myślę, że właśnie zrobię. No już mamy 20 poziom, jeśli chodzi o Wiedźmina.
Ludzie! Pomocy!
O, chwila, tu coś się dzieje?
Gadanie.
Dobra, musimy tu tak zaatakować. No!
Załatwimy to szybko.
W ogóle miecz srebrny wyciągam, w sumie to są potwory łowca czarownic, ale przydałoby się teraz wyciągnąć miecz stalowy. Dobra, to sobie to zadanie zrobię przy okazji, jak już tu jestem. Kurde, no Ach, tak. Dobra, okej, sobie dał radę. U niego jest zadanie.
Weź to, spal, schowaj cokolwiek, tylko nie daj się złapać!
Właśnie, u niego było zadanie do zrobienia. Po prostu chodziło o to, żeby go uratować. Dobra. No i właśnie, ja się będę musiał udać do karczmy Jesiotr i tam właśnie będzie kapitan. U którego właśnie będę mogła...
Wulgarność wypisaną na twarzy.
Znaczy, dzięki któremu się będę mogła udać na wyspę Skellige. No i tutaj też widzę nawet chyba tam wodę Jesiotr będzie. Mam uszkodzoną zbroję, mam nadzieję, że mam narzędzia partnerskie, to sobie od razu poza nagraniem lub poza odcinkiem sobie zbroję naprawię. Tylko właśnie, no to jest chyba ta karczma. Tak, to jest ta karczma. I tutaj właśnie gdzieś powinien być ten kapitan. Jest. No może nie jest pogadamy, bo ja będę musiała mu jeszcze zapłacić, to przynajmniej zapłacę mu jeszcze dzisiaj w tym odcinku. Mam nadzieję, że się nie zrypie.
Można?
Zależy co.
Szukam kogoś, kto płynie na Skellige. Chcę się tam zabrać.
Moja Atropos płynie na Ard Skellig. Wiozę zboże, ale cicho sza. Masz pieniądze?
Dobra, chyba jakby teraz zapłacę, to nie będzie ostateczna decyzja, że się z nim wybiorę na Skellige, on mnie zapyta, co tam się wybrać.
Trzymaj. Tyle wystarczy?
Worek ciężki jak bycze jaja. To co, gotowyś do drogi?
No właśnie nie jestem jeszcze gotowa.
Nie wiem, czy ty jesteś gotowy. Ledwo stoisz, człowieku.
Zapamiętaj sobie jedno. Kapitan Wolverstone nigdy nie pływa na trzeźwo. Morze w jedną stronę, Wolverstone w drugą. I bujanie się znosi.
To co, gotowyś do drogi?
Jeszcze nie.
Daj mi czas na przygotowanie.
Gotuj się ile chcesz. I tak musimy skończyć załadunek.
Dobra.
Coś mi na nieludzko wyglądasz.
Więc
Szukaj swoich za murami.
wybierzemy się z nim w kolejnym odcinku na Skellige. Na chwilę obecną na końca, to będzie na tyle. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Bywajcie.